Dzień dobry, cześć, szczęść Boże. W dzisiejszej katechezie dwie kolejne cechy, które o stworzeniu człowieka mówi katechizm. W poprzedniej katechezie było o tym, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo oraz to, że człowiek to jest jedność duszy i ciała. Dzisiaj pozostałe dwie cechy, z których pierwszą jest to, że Pan Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę. To jest bardzo ważne stwierdzenie, bo ono ma, w so-, za, ma za sobą daleko idące wnioski. Przede wszystkim taki wniosek, że nie istnieje coś jako człowiek w ogólności, człowiek apłciowy. Jakby płeć była tylko dodatkiem. To, co jest kobiece w człowieku, jest obrazem Pana Boga i to, co jest męskie w człowieku, jest obrazem Pana Boga. Znaczy, to też znaczy, że Pan Bóg jest, nie jest ani mężczyzną, ani kobietą, jest kimś więcej. Natomiast dla nas wszystkie cechy właściwe mi jako mężczyźnie są objawieniem tego, jaki jest Pan Bóg. Podobnie, gdyby tu obok mnie stała jakaś kobieta. Wszystkie cechy właściwe jakiejś tej kobiecie, czy, tej, czy też tobie, która to oglądasz, są obrazem, są odbiciem tego, jaki jest Pan Bóg. I mówię, że to jest bardzo ważne, ponieważ to jest taka rzecz, oczywiście, której w, w, ani w katechizmie, ani w, w, w naszym wyznaniu wiary nie ma, natomiast jest, jest obecne w kulturze. Cała ideologia gender, która mówi, że ja sam sobie mogę wybrać płeć, że to, że mam takie czy inne atrybuty płciowe, to, że mam takie inne ciało, to nic nie znaczy, że płeć nie jest, nie jest wartością, że płeć jest płynna, że płeć jest do, wybiera-, do wybierania. No właśnie Biblia pokazuje coś zupełnie innego. I, i dlatego ten ruch związany z, z ideologią gender, on stoi wprost w sprzeczności z tym, jak my, chrześcijanie, postrzegamy, postrzegamy świat, jak Biblia postrzega świat. I teraz to nie znaczy, że tych ludzi trzeba deprecjonować, no bo oni na pewno też się mierzą z jakąś swoją trudnością, yy, chociażby z tym, że mając jedno ciało, nie utożsamiają się z nim. Natomiast ważne jest to, żebyśmy my, my byli świadomi, że jeśli chcemy kształtować nasz światopogląd, yy, idąc za tym, co proponuje nam Pismo Święte i co poprzez Pismo Święte proponuje nam najpierw Bóg, a potem Kościół, to to, to będzie nie do pogodzenia, ideologia gender jest nie do pogodzenia z chrześcijaństwem.
I teraz ci mężczyźni i kobieci, ko-, kobieci, kobiety stworzone na obraz i Pana Bo-, i podobieństwo Pana Boga, to jest ważne, że oni są stwo-, stworzeni zostali dla siebie. Że po to mężczyzna i kobieta się nawzajem po-, pociągają i nawzajem przyciągają, nawzajem sobą zachwycają. Tak dokładnie Adam zareagował na, widząc Ewę, wpadł w zachwyt. To to jest po to, żebyśmy tworzyli relacje, żebyśmy tworzyli wspólnotę, żebyśmy byli dla siebie nawzajem pomocą, żebyśmy byli dla siebie nawzajem wsparciem. Człowiek, takie trochę patosowe zdanie, ale ważne, człowiek nie jest samotną wyspą. Każdy człowiek jest stworzony do relacji, a jeśli ktoś nie ma w sobie głodu tych relacji, no to, to znaczy, że tutaj też nie do końca wszystko dobrze funkcjonuje. Wiadomo, są osoby, które mają więcej potrzeb tej relacji, są osoby, które mają tę potrzebę relacji mniejszą, natomiast ważne jest to, że my, że każdy człowiek ma w sobie to, że potrzebuje drugiego, żeby żyć. I, i to zupełnie od, od samego początku, nie? Kiedy narodzi się małe dziecko, ono nie jest w stanie przeżyć samo. Potrzebuje mamy, która będzie chociażby karmiła piersią. Więc to jest drugi wniosek, który wyrasta z męskości i kobiecości. I trzeci związany z tym, z darem, z dwoma darami, z dwoma poleceniami, które Pan Bóg nam dał. To jest płodność i to, że mamy władać ziemią, że mamy podporządkowywać sobie świat, nie na zasadzie bestialstwa i tyranii, ale na zasadzie przekształcania go w miejsce, gdzie nam się będzie lepiej żyło. No i to jest to panowanie i, yy, i płodność, prokreacja. Bo ja w ogóle uwielbiam ten termin prokreacja, ponieważ yy, jeśli pamiętacie katechezę o stworzeniu świata, to mówiłem wtedy, że to słowo stwarzać w Biblii jest przypisywane tylko Panu Bogu i nikomu innemu. No i w języku łacińskim, łacińskim to słowo to jest creatio. Bóg kreuje świat. I teraz jeśli mężczyzna i kobieta mogą prokreować, to znaczy, że oni uczestniczą w tym dziele stwarzania świata. Że to nie jest tylko i wyłącznie biologia, instynkty, natomiast na tym poziomie duchowym, poziomie religijnym, stwarzając nowe życie, ludzie kontynuują to, uczestniczą w tym, co Pan Bóg robi od samego początku. Kreuje, stwarza świat. Dlatego dar płodności jest w Biblii traktowany jako w ogóle błogosławieństwo, stąd się mówi o stanie błogosławionym i dlatego Kościół też tak bardzo ten dar płodności ceni.
I ostatecznie ci stworzeni na obraz i podobieństwo, jako jedność duszy i ciała, jako kobieta i mężczyzna, Adam i Ewa, są umieszczeni w raju. I ten raj to jest kraina pewnej, pewnej, kraina harmonii, kraina, gdzie nie ma chorób, gdzie nie ma śmierci. I Kościół, mówiąc o tym raju, o tym rajskim ogrodzie, mówi o dwóch stanach pierwotnych, które potem przez grzech zostały utracone. Przede wszystkim ten stan pierwszy w relacji do Pana Boga, gdzie było zaufanie do Niego, gdzie było wielka bliskość z Nim, to Kościół nazywa, katechizm nazywa stanem pierwotnej świętości, właśnie uczestniczenia Adama i Ewy w życiu Bożym. I drugi stan pierwotnej sprawiedliwości, wynikający z pierwszego, stan, w którym ta świętość Pana Boga przekładała się na moralne wybory Adama i Ewy, na ich dobro, co potem przekładało się również na to, że nie było w ich życiu cierpienia, nie było ich, w ich życiu śmierci, dopóki oczywiście nie zgrzeszyli. Gdzie i, i ta harmonia, która była w ich relacji z Panem Bogiem, ta harmonia, która była między, w nich samych i między nimi, przekładała się również na harmonię ze światem, czyli na przykład na to, że nie było, że praca tam nie była w ogóle ciężarem. To tak czasami się mnie dzieci w katechezie pytaj, na katechezie pytają, jak było w raju, czy w raju trzeba się było uczyć. To mówię, nie wiem, czy się trzeba było uczyć, ale nawet jeśli trzeba było chodzić do szkoły, jeśli było coś na kształt szkoły, to była ona przyjemnością, a nie ciężarem. Tam nie było tych terminów, że nie lubię poniedziałku. Tam każdy dzień był pięknym dniem. Tak było pięknie i harmonijnie wszystko. I również w tej sprawiedliwości, tej pierwotnej sprawiedliwości, która była w człowieku, ta, ta harmonia, to polegało przede wszystkim na tym, że człowiek potrafił panować sam nad sobą. Po grzechu też, o tym jak Biblia to mówi, włączyły się w nas trzy pożądliwości. Pożądliwość ciała, czyli niejednokrotnie nieuporządkowana sfera seksualna, pożądliwość związana z pieniędzmi, z bogactwem, niejednokrotnie bardzo nieuporządkowane pragnienie posiadania coraz większej i większej ilości dóbr i wreszcie też czasami taka wymagająca korekty afirmacja samego siebie ponad miarę, narcyzm, że jestem najpiękniejszy i w ogóle najwspanialszy. Ale o tym będę więcej mówił, kiedy już będzie katecheza o grzechu. To dzięki serdeczne za dziś. Życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa. Szczęść Boże.